Cześć, witajcie, ja nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mister Akumulator. Prawo Ohma dla akumulatorowca to taka podstawa z podstaw. Wiele razy od Jacka Bąka, właściciela i twórcy fabryki akumulatorów Autopart, słyszałem, że prawo Ohma to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o akumulatory. Wszystko się na nim rozpoczyna i wszystko się na nim kończy, jeżeli chodzi o projektowanie, produkcję, o parametry akumulatorów. Przez wiele lat pod kątem technicznym, technologicznym byłem pełnym ignorantem. Interesowały mnie zdecydowanie bardziej kwestie handlowe, bardziej kwestie związane z marketingiem produktu niż z samym produktem. Kilka lat temu, kiedy założyłem bloga kubis kropka biz, później kanał YouTube'owy mister Akumulator, zacząłem coraz bardziej zwracać uwagę na sprawy związane z techniką i z technologią. I tak oto odcinek związany z prawem Ohma wjeżdża na kanał mister Akumulator dokładnie w tej chwili, dokładnie w tym momencie, kiedy jestem na niego gotowy. Mam nadzieję, że Tytus będzie w stanie wytłumaczyć to mi, jak działa i funkcjonuje prawo Ohma dla akumulatorowca, pod kątem patrząc, pod kątem akumulatorów. Ten odcinek będzie wstępem do prawa Ohma. Jeżeli pojawią się kwestie i zagadnienia w Waszych komentarzach, które warto byłoby poruszyć, poruszymy je z Tytusem jeszcze raz. A teraz zapraszam na rozmowę z Tytusem. Tytus, skoro już wiemy, o czym będzie dzisiejszy odcinek, proszę spróbuj wytłumaczyć mi, czym jest prawo Ohma.
Prawo Ohma, jeśli chodzi o elektrykę, elektronikę, to jest podstawa wszystkiego. No bo w sumie w odniesieniu do akumulatora mamy takie parametry. Mamy prąd rozruchowy, jest prąd. Mamy napięcie akumulatora, jest napięcie. Często pojawia się też rezystancja wewnętrzna, tak? Jeśli na przykład weźmiemy sobie tam, zmierzymy parametry tego akumulatora, skupmy się na samych parametrach takich jak właśnie opór, czyli rezystancja, napięcie i prąd. No i tutaj jeśli chodzi o parametry, to widzimy napięcie jest dwanaście przecinek siedemdziesiąt dwa wolta, czyli napięcie mierzymy w woltach, prąd mierzymy w amperach, tu mamy prąd rozruchowy jakiś tam powiedziany i w ohmach mamy rezystancję, w tym przypadku jest to rezystancja wewnętrzna.
Tytus, chciałbym Ci zadać takie pytanie, które mnie od zawsze nurtuje. Wiem, że napięcie istnieje, ale czym jest napięcie? Czy Ty byś był w stanie tak w krótkich słowach, tak chociaż obrazowo przedstawić naszym widzom, jak powinno się rozumieć napięcie?
Posługuję się punktem odniesienia do takiej analogii, jeśli chodzi o pomiar wysokości, na przykład góry, tak? Mamy jakiś tam poziom ziemi, mamy jakąś tam górę, niech to będzie sobie Giewont, możemy nazwać krzyż. I teraz tak, mamy człowieka, który, mamy ścieżkę i mamy człowieczka, który sobie idzie po tej ścieżce. Teraz tak, jak on jest wysoko, tak?
Zależy względem czego wysoko. Jeśli mierzymy go względem ścieżki, no to stoi na ścieżce. Jeśli zmierzymy go względem podłoża góry, no to może być na stu metrach. Jeśli zmierzymy go nad poziomem morza na przykład, no to jest na tysiącu coś metrów. Więc jeśli chodzi o napięcie, no to przykładowo, jeśli chodzi o pomiar na akumulatorze. Mamy słupek ujemny, który jest na jakimś tam poziomie. Mamy słupek dodatni, czyli wiemy, że on będzie wyżej na, nad, nad nim, jeśli chodzi o poziom napięcia. I teraz różnica potencjałów, bo to jest potencjał. Potencjał to jest pewna, pewne miejsce w przestrzeni, tak? Czyli tu mamy różne potencjały, mamy potencjał szczytu góry, potencjał poziomu góry, potencjał jednej ścieżki, potencjał drugiej ścieżki, potencjał poziomu morza. No tu mam jakiś potencjał w przestrzeni, on nic nie mówi. Tu mam jakiś potencjał w przestrzeni, on nic nie mówi. Ale wiemy, że jak zmierzymy różnicę potencjału pomiędzy jednym a drugim, to wyjdzie nam te dwanaście przecinek siedem wolta dla, dla tego akumulatora. Czyli napięcie to jest różnica między dwoma potencjałami, poziomami energetycznymi. Wezmę sobie multimetr zwykły, ustawię go na badanie napięcia i przytykam czarną sondę do minusa akumulatora, czerwoną do plusa i na multimetrze mamy dwanaście siedemdziesiąt dwa. Ale kolejna sprawa, jeśli ja teraz odwrócę te sondy, to on powie nam, że jest minus dwanaście siedemdziesiąt dwa, bo taka jest prawda. Bo jeśli przy, przytknąłem czarną sondę do wyższego potencjału i tutaj, to licząc, to od tego potencjału, który jest naszym, naszym punktem odniesienia, czyli często mówionym masą, masa to jest po prostu punkt odniesienia. Jeśli punkt odniesienia mamy na, na potencjale tych dwanaście przecinek siedem wolta, a tutaj dotknę, żeby zmierzyć, no to mamy wtedy minus, no bo on mu...
Czyli to tak jakbym był na górze, z, w, patrzył, ja byłbym tym właśnie punktem odniesienia, który jest wyżej, a pode mną o dwanaście przecinek siedemdziesiąt dwie setne metra jest ktoś niżej, wtedy wychodzi, że on jest ode mnie minus te dwanaście mniej.
Tak. Dokładnie. Tak. To jest, to jest świetne porównanie. Dokładnie. Jeśli tu narysujemy sobie pieska, tak, narysujemy sobie jakiegoś tam pieska, moje zdolności rysowania są świetne, to, o, dobra, wyszedł osioł, niech będzie <laughs> osioł. To jest właśnie ten pomiar, tak? Jeśli mierzymy się względem osła, jesteśmy na przykład na plus stu metrach, jeśli mierzymy, gdzie jest osioł, jest na minus stu metrach.
Wspomniałeś jeszcze słowo natężenie prądu. Tutaj pojawiła się wartość trzysta czterdzieści sześć amperów.
Tak, to może do tej wartości tutaj na, na potrzeby tego tłumaczenia nie przywiązujemy tak bardzo wagi. To jest zdolność rozruchowa, ona jest oceniana według normy, to nie jest faktyczny prąd, a może nawet sobie faktyczny prąd, jaki byłby w stanie oddać ten akumulator w czystej teorii, zaznaczając oczywiście czystą teorię, moglibyśmy sobie policzyć, bo właśnie, jeśli chodzi o prawo Ohma, to narysujemy, no, no narysujemy, napiszemy sobie wzór i to się równa U przez R i teraz Wam wytłumaczę. I mierzymy w amperach, może sobie zapiszę tu obok.
I jest w amperach, to jest nasz prąd. To się równa U w woltach przez R w ohmach. To jest główny wzór, który możemy przekształcać dowolnie jak chcemy, żeby uzyskać coś, na czym nam zależy. Weźmy sobie na, na początek multimetr i mamy tutaj, mam oporniczek, właśnie, opornik, rezystor. Na potrzeby tego tłumaczenia Wam pokażemy kilka elementów. Szerokie spektrum y, różnych oporników. Jak może wyglądać właśnie opornik? Akumulator, jeśli chodzi o rezystancję wewnętrzną, ma tak jakby wbudowany w siebie opornik, ale tutaj, żeby Wam wytłumaczyć więcej, y, pokażę Wam na przykładach. Tu mamy taki mały oporniczek, on akurat ma wartość rezystancji dziesięć ohmów, ale też oporniki potrafią wyglądać inaczej. Na przykład mogą być takie ceramiczne, one mogą na siebie więcej mocy wydzielić. Tutaj mamy jakiś taki drutowy, nawinięty już duży, konkretny opornik. Tu w porównaniu do zwykłego takiego opornika mamy większe, po prostu on może na, na sobie wydzielić większą moc. Tu mamy jakieś takie pośrednie, tu jakieś mamy takie stare, drutowe, nawijane, potężne oporniki jako ciekawostka. Zmierzymy sobie rezystancję. Ja to postaram się zrobić w taki sposób, żeby moimi paluchami nie zakłócić pomiaru. No i mamy rezystancję dziesięć przecinek jeden ohma. No teraz dziesięć, bo im dłużej się trzyma, tym jest mniejszy błąd pomiaru. Ile prądu może przez niego popłynąć? Jeśli, czyli szukamy prądu, czyli szukamy naszego I, tak? Wiemy, że nasz I to jest równa U przez R. Jeśli damy dwanaście woltów, podzielimy przez dziesięć ohmów, to będziemy mieć jeden przecinek dwa ampera prąd. To teraz my sobie to podłączymy i sprawdzimy, czy w praktyce to się wszystko sprawdzi. Przygotowaliśmy dla Was taki setup, że tak powiem. Mamy podłączony rezystor, będziemy mierzyć napięcie na nim, na tym multimetrze. Będziemy mierzyć napięcie na jego końcówkach i te przewody to są przewody prądowe, przez które przepłynie prąd i to nam zmierzy ten amperomierz, a będziemy wszystko zasilać z takiego śmiesznego, małego akumulatorka. Nie wiem do czego, do, do kasy fiskalnej?
Tak, do kasy fiskalnej, do W A G.
No dobra, tu jeszcze sobie zrobimy, ja kliknę maksymalne, żeby on zarejestrował i zapamiętał. Ten multimetr nie ma takiej funkcji, jaki będzie tam płynął prąd, więc musimy po prostu na to szybko zwrócić uwagę. To jest rezystor dziesięć ohmów. Wiemy, że akumulator ma około tych dwunastu woltów, żeby to łatwiej było policzyć. I tutaj wcześniej,
Mhm. I policzymy, jaki płynie z tego prąd.
tak, tu mamy, już wcześniej to było pokazane, dwanaście woltów przez dziesięć, to około jeden przecinek dwa ampera powinno nam popłynąć, więc patrzymy, czy tu będzie,
Czyli jeżeli tu będzie jeden i dwie dziesiąte ampera, to znaczy, że wzór na prawo Ohma jest prawidłowy.
to znaczy, że się zgadza, dokładnie. No to Robercie, że tak powiem, załączaj.
Ja załączam.
O. Jak widzimy, płynie sobie jeden dwadzieścia coś ampera. Przez chwilę tam było dwa, bo rezystor się akurat właśnie spalił. Napięcie, <coughs> ło, napięcie jakie było dwanaście cztery, czyli z prawa Ohma możemy sobie policzyć, <coughs> sorry, strasznie śmierdzi, że prawo Ohma się zgadza. Ale właśnie, dlaczego ten opornik się spalił? To zaraz sobie tu posprzątamy i może wytłumaczę Wam, o co chodzi, bo jest jeszcze coś takiego jak moc. Mamy naszego pacjenta, spalił się, to może nie zmieniając kartki, jeszcze Wam pokażę jeden wzór na moc. P, czyli power w, w watach, to się równa I w amperach razy U w woltach, tylko U, które się wydzieliło na naszym rezystorze. Tam pamiętamy, było jeden przecinek dwa ampera, jeden przecinek dwa ampera razy, no zróbmy sobie dwanaście woltów w zaokrągleniu, to będzie ile? czternaście przecinek cztery wata. Na tym naszym oporniku wydzieliło się czternaście przecinek cztery wata, czyli moc, jaką musiał na swojej powierzchni wydzielić, to czternaście przecinek cztery wata. Ten opornik akurat ma moc dopuszczalną zero przecinek sześć wata. Tak, czy jakieś tam dwadzieścia razy przekroczyliśmy dopuszczalną dla niego granicę, no i dlatego się spalił. Ale mniejsza, to jest tylko taki wstęp do prawa Ohma, do, do mocy.
O co chodzi z prawem Ohma, jeżeli chodzi o akumulatory? Do czego nam to jest potrzebne w akumulatorze? Bo mierzymy tą rezystancję, tam fajne cyfry się pojawiają, że to jest miliomów, że im mniejsza, tym lepsza i tak dalej. Powiedz mi, co to ma tak naprawdę mocno wspólnego z akumulatorem?
Z akumulatorem ma to tyle wspólnego, że jeśli założymy sobie, bo oczywiście tak nie jest, to tylko uproszczenie, że akumulator trzyma nam nasze napięcie, bo wiemy, że podczas rozruchu to napięcie z tych dwunastu siada do tych tam, nie wiem, dziesięciu i pół, jedenastu, nieważne. Jeśli chodzi o samą właśnie rezystancję wewnętrzną akumulatora, z tego wzoru widać, że jeśli zaczniemy ją zwiększać, czyli jeśli tutaj damy zamiast dziesięciu ohmów sto lub tysiąc, to widzimy, że spada nam prąd, tak? Dlatego w akumulatorach zależy nam na, na jak najmniejszej rezystancji, żeby jak najwięcej prądu akumulator mógł oddać w praktyce.
A czym jest rezystancja? To co to jest? To jest ta oporność, jaka, jaka no nie wiem, płynący prąd ma jakiś tam opór.
Tak. Dokładnie.
Jakbyś to mógł tak powiedzieć osobom po prostu, które są na podobnym poziomie jak ja, jeżeli chodzi o wiedzę.
Tak. Właśnie tak. Rezystor to jest opornik i to, to jest zamiennie stosowane. Więc opornik to jest takie bardziej polskie słowo i bardziej obrazuje, że to jest opór dla prądu. Mhm. Czyli im większa jest rezystancja, tym większy opór dla prądu, żeby popłynąć. Możemy to sobie zaraz sprawdzić. Tu mam na przykład kolejny oporniczek. Ten opornik ma czterysta siedemdziesiąt ohmów. Także my to sobie podłączymy, tak jak tego, i zobaczymy, co się stanie, ok? To będzie po prostu porównanie. Mniejszy, mniejsza rezystancja tu było dziesięć, tu będzie czterysta siedemdziesiąt. To teraz mamy oporniczek czterysta siedemdziesiąt ohmów. Zapiszemy sobie parametry, wyliczymy co i sprawdzimy, czy to, to się wydarzy.
Także mamy dwanaście, zaokrąglę dla lepszych obliczeń. Ok, mamy dwanaście przecinek sześć wolta. Zmierzymy sobie, ile dokładnie ohmów ma ten rezystor. czterysta sześćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt ohmów. I teraz wiemy, że nasz prąd to się równa dwanaście sześćdziesiąt wolta przez czterysta sześćdziesiąt ohmów. I to się równa, zaraz Wam powiem, zero przecinek dwadzieścia siedem
Tysięcznych ampera.
ampera. Czyli powinno popłynąć dwadzieścia siedem miliamperów przez ten rezystor, a moc, jaka się nam na nim wydzieli, zakładając, że napięcie nie spadnie, bo to jest temat na kolejny odcinek, co się dzieje z akumulatorem po obciążeniu. Moc, jaka nam się wydzieli, to zero przecinek trzydzieści, niech będzie pięć wata, czyli do zero przecinek sześć wata te, te małe rezystory mogą wytrzymać, więc ten nam się już tym razem nie powinien spalić, tylko się może troszeczkę zagrzać.
pięć wata.
Jesteśmy podłączeni i teraz sprawdzimy, czy z poprzednich wyliczeń tu powinien przez ten rezystor nam popłynąć. Dobra, to jeszcze się przełączę na zakres miliamperów, bo mamy wstępne obliczenia, więc wiemy, ile nam tego prądu popłynie. Także Robercie, podłączaj, uwaga na oczy. Co się dzieje? Mamy dobry styk, mamy te dwanaście sześć zbliżone i miał być dwadzieścia siedem miliamperów. Oczywiście jakaś tam, wiadomo, wszystkie te styki, nasze połączenia nie są takie super. Klasa multimetru też nie jest świetna, ale mamy nasz wynik potwierdzony prawem Ohma, czyli zgadza się? Zgadza? Mhm. Ja teraz jeszcze sprawdzę palcem. Rezystor się jakoś tam wcale mocno nie grzeje, nic się nie pali, robi się troszeczkę ciepły, czyli te zero przecinek trzydzieści pięć wata nam się wydziela. Jaki jest wniosek w odniesieniu prawa Ohma do akumulatorów? Jeśli rezystancja wewnętrzna jest większa, to popłynie na mniejszy prąd rozruchowy. Dlatego tak ważnym parametrem, jeśli chodzi o akumulatory, jest właśnie rezystancja wewnętrzna, bo ona pozwala nam na przepływ bardzo dużych wartości prądu, jeśli jest ona mała. Zaraz sobie jeszcze dla przypomnienia zmierzymy ten akumulator i dokonamy, dokonamy syntetycznych obliczeń. Napięcie, czyli U w woltach, to jest dwanaście siedemdziesiąt dwa wolta i rozruchowy to jest w amperach według normy E N, ja sobie zapiszę, tak. Zaraz zobaczycie, o co tutaj chodzi i co mamy z tą rezystancją w ohmach. To się równa osiem przecinek dziewięć milioma. No i właśnie, gdyby ktoś to policzył, to to się nie zgadza, bo teoretycznie, gdyby akumulator przy rozruchu utrzymał napięcie, ale wiadomo, że napięcie siada, To sobie to policzę w przybliżeniu dla tych dwunastu woltów przez rezystancję wewnętrzną osiem przecinek dziewięć milioma, czyli to jest bardzo mało. To jest około tysiąc trzysta czterdzieści osiem amperów. Czyli przy założeniu, że uda nam się idealnie zewrzeć akumulator, w teorii, gdyby utrzymał dwanaście woltów, bylibyśmy w stanie z niego odzyskać.
Tytus, napisz jeszcze raz ten wzór na czystej kartce, jeżeli chodzi o prawo Ohma. To powiem Ci, co ja zrozumiałem z Twojego wykładu.
Prawo Ohma.
Słuchaj, zrozumiałem z Twojego wykładu w ten sposób, że akumulator jest pewnego rodzaju rezystorem, opornikiem. To, co tam jest w środku, tak? Że prąd, który płynie od minusa do plusa, czy też na odwrót, jak powinienem powiedzieć, umownie jest?
Prąd, powiem tak, elektrony płyną od minusa do plusa, bo elektron ma ładunek ujemny, ale prąd jest tworem wirtualnym, więc płynie od plusa do minusa.
Umownie od plusa do minusa.
Tak się przyjęło w elektrotechnice.
Dobra. A, czyli dobrze powiedziałem w sumie, że elektrony płyną od minusa do plusa. To mi się ładnie powiedziało.
No, tak jest.
Dobra. Y, czyli mm, nie komplikujmy.
Nie komplikujmy.
Prąd przepływający pomiędzy jednym a drugim biegunem płynie przez te płytki ołowiowe, kratki, przez te separatory, musi poomijać i tak dalej.
Tak. Dokładnie.
I to wszystko, co jest w środku, stwarza temu prądowi opór.
Tak jest.
Chcę policzyć natężenie prądu, jakie mi popłynie z tego akumulatora. Tak?
Tak jest.
Czyli z chwilą, kiedy tester zbada mi tą rezystancję, mam tą informację o tej rezystancji, znam informację o napięciu, to jeżeli podstawię to do wzoru, to wyjdzie nam teoretycznie informacja, jaki prąd mógłby, mógłby, bo podkreślę mógłby popłynąć z tego akumulatora, bo rzeczy wyjdą abstrakcyjne, ale ja dzisiaj rezystancję zrozumiałem.
Mógłby. Tak.
Zrozumiałem w sumie prawo Ohma, tak na dobrą sprawę, w ten sposób, że tak. Wiem teraz, dlaczego musi być niska rezystancja. Wiem już teraz, że im niższa ta cyfra na dole pod ułamkiem, tym większy wyjdzie prąd, bo to jest normalna sprawa. Jak mam dwanaście podzielić na dziesięć, wyjdzie jeden dwa, ale jak dwanaście podzielę już na przykład na jeden, to, to wyjdzie dwanaście, czy tam na dwa to wyjdzie sześć i tak dalej.
Na jeden. No to wyjdzie dwanaście amperów.
Także z tej lekcji już teraz wiem, jak ważna jest rezystancja.
Dokładnie. Ona mówi nam właśnie o tym, w jakim stanie jest akumulator. Ogólnie, jaki opór stwarza akumulator dla prądu, czyli czy prąd ma gdzie się rozpędzić, że tak powiem, czy nie ma, tak na chłopski rozum typowo.
To teraz rozumiem, dlaczego niektórzy producenci dążą do tego, żeby ten ołów był jak najczystszy. Tak naprawdę, bo to są kolejne rzeczy, które stwarzają w jakiejś tam e, kwestii.
Pewnie też, pewnie też, to już, to już pewnie chemia, fizyka, sieć krystaliczna, inne takie rzeczy, to, to już nie wnikajmy.
A podpowiedz mi jeszcze jedną rzecz. Jaki jest y, najbardziej idealny przewodnik w przyrodzie?
Najbardziej idealny przy...
Srebro, złoto?
Z czego byśmy musieli zrobić akumulator, żeby ten opór byłby minimalny?
Szczerze to nie wiem, to jest dobre pytanie. Bo ołów jest taki właśnie na tyle tani, na tyle dobry, że wystarcza, ale chyba srebro jest chyba lepsze niż złoto, tylko ono śniedzieje, a złoto nie śniedzieje, dlatego styki na przykład się pozłaca, mhm. a nie posrebrza, ale chyba, chyba srebro, nie wiem, to już, to już jest...
No to słuchajcie, to, to, to prosimy, niech widzowie nam tutaj napiszą, co by było takim najbardziej idealnym przewodnikiem.
Nie jestem przygotowany.
Czy chcemy w tym odcinku coś jeszcze pokazać naszym widzom?
Jak już odcinek miał być o prawie Ohma, no to moglibyśmy pokazać na przykład, jak zachowują się oporniki, gdy je połączymy szeregowo i równolegle.
Bo akumulator to jest sześć połączonych oporników szeregowo.
No nie, no to, to sześć oporników, no nie, każda cela, wiadomo, każda cela ma swój opór i suma tego oporu to będzie tak, można by tak powiedzieć.
Nie jest aż tak? Bo rezystancję się sumuje w połączeniu szeregowym, to wiemy z poprzedniego odcinka.
Dokładnie, dokładnie. To tak, to, to tak możemy powiedzieć, że tak jest.
Czyli dobra, to wiemy, że tam mamy sześć oporników.
Ale akumulator jako całość, no to jest, to jest, niech będzie jedno, już nie komplikujmy, bo to miało być proste tłumaczenie, a już lecimy za ostro.
Tak. Ale poczekaj, czyli tak, ile miał rezystancji ten akumulator?
Ten koło dziewięciu milionów.
Mhm. dziewięć milionów, czyli to, czyli tam jest po półtora miliona na cele, jeżeli się to sumuje.
Tak z grubsza. No, pewnie by tak wyszło, nie wiem, czy to jest liniowa zależność, ale mo- może, może by tak było.
Ciekawa sprawa. Kolejną rzecz to się nauczyłem. Tytus.
Ciekawa.
Łączenie oporników.
Na schemacie opornik ma taki symbol. To w Europie, tak? I teraz, jeśli płynie sobie prąd, to my ten prąd zaznaczamy jako taką strzałkę kierunek, kieru-, zgodnie z kierunkiem płynącego prądu. To jest nasz I, to jest nasza rezystancja R, a napięcie, zawsze spadek napięcia na rezystorze zaznaczamy sobie w przeciwnym kierunku niż płynie prąd. Bo logiczne, że jak jeśli tu mamy plus dwanaście woltów, a tu jest nasze zero woltów, no to różnica jest w tą stronę, nie?
Mhm, tak.
Dobra. Jak mamy oporniki, no to możemy je łączyć szeregowo, czyli jeden za drugim. Czyli możemy zrobić coś takiego. No i wtedy nasza rezystancja się dodaje. Czyli gdybyśmy tu mieli dziesięć ohmów, dziesięć ohmów, no to sumarycznie jak tu zmierzymy pomiędzy tym a tym, no to dwadzieścia, wiadomo.
Mhm.
Bo prąd pierw musi pokonać dziesięć ohmów, potem dziesięć ohmów, czyli pokonuje dwadzieścia.
Mhm.
Ale ciekawa zależność jest właśnie taka, to też było widać na poprzednim filmie, z łączeniem równoległym akumulatorów. Znaczy, jeśli połączymy akumulatory równolegle, czyli łączymy tak jakby swego rodzaju oporniki równolegle, wiadomo, akumulatory są źródłem napięcia, ale to tylko takie uproszczenie na, na potrzeby tego filmu, to prąd pływający tutaj rozdziela się na dwa trochę mniejsze prądy Każdy robi swoją robotę, czyli jest, ogólnie temu prądowi jest łatwiej jakby, nie?
Jeśli połączymy.
I potem one się spływają na ten węzeł tutaj i już nam wychodzi sumaryczny duży prąd. Tutaj zahaczamy o prawo Kirchhoffa. Prawo Kirchhoffa mówi o tym, że prąd wpływający do węzła musi być równy sumie węzłów, sumie prądów wypływających z węzła. Jest to logiczne, no skoro tu wpływa jeden amper, to jeśli te oporniki byłyby takie same, to tu popłynie pół, tu popłynie pół. I dla rezystancji na przykład dziesięć ohmów, dziesięć ohmów, rezystancja zastępcza tego układu to będzie pięć ohmów. Zaraz to sobie połączymy, sprawdzimy. Weźmiemy sobie dwa oporniki.
Czyli w połączeniu równoległym dzieliło się faktycznie, zmniejszała się dwukrotnie rezystancja. To, co tłumaczyliśmy w połączeniach równoległych.
Tak, na akumulatorach.
Na akumulatorach, tak.
Bo właśnie tak to działa. Patrzcie, jeden opornik, jeden opornik ma dziesięć, dziesięć ohmów.
dziesięć ohmów czy miliomów?
Ohmów, ohmów.
Czyli teraz rozmawiamy o ohmach.
Tak. Mamy dziesięć ohmów. Ten też ma dziesięć ohmów. A jak je sobie połączymy równolegle, tylko muszę tu zrobić dobre połączenie, to mamy pięć ohmów. Bo tak jak mówię, tak jakby prąd pokonuje jedną nogą ten, jedną nogą ten, ma lżej, więc tak, tak mogę Wam to zasymulować, jeśli chodzi o te tłumaczenie, tak, żeby to uprościć, żeby to ludzie zrozumieli. Teraz zrobimy połączenie szeregowe, czyli mamy dwa oporniki, ja je łączę końcówkami do siebie i mamy te dwadzieścia ohmów, czyli dla takich samych rezystancji równolegle daje nam o połowę, a szeregowo sumę.
No to...
Dla różnych to już trzeba liczyć ze, ze wzorów, ale tych wzorów nie będziemy przytaczać, niech ten film będzie możliwie prosty, chociaż i tak już jest wystarczająco skomplikowany.
Czyli tak na dobrą sprawę te połączenia równoległe są dla nas poniekąd lepszym rozwiązaniem.
No, jeśli chodzi...
Jeżeli chodzi o to, bo tak, spadnie nam rezystancja, przez co prąd, który jesteśmy w stanie wyciągnąć formalnie z, te, z takiego układu, będzie wyższym prądem.
Dokładnie tak jest.
Bo będzie napięcie, ale to też wpływ ma napięcie, widzisz, to też nie jest tak do końca, bo z kolei w połączeniu szeregowym wzrasta nam dwukrotnie napięcie. A tutaj nam spada z kolei, może nie aż tak liniowo, tak jak mówiłeś, bo decydują przewody i tak dalej, ale nam spada dwukrotnie.
Tak jest.
Czyli tak na dobrą sprawę, czy połączenie równoległe, czy szeregowe, to one się tak trochę chyba znoszą, nie? Bo tutaj gdyby nam zostało nadal dwanaście woltów, ale spadła nam rezystancja do pięciu, to mamy dwanaście przez pięć, czyli w okolicach dwóch już tak z haczykiem, a tutaj teoretycznie wzrośnie nam w tym, czy w tym połączeniu wzrośnie nam rezystancja dwukrotnie, ale też nam wzrośnie dwukrotnie napięcie.
Dokładnie.
Tak, gdyby to były akumulatory.
To, to już jest, to już Zahaczamy o moc.
O moc. Dobrze, to słuchaj Tytus, ja Ci dziękuję za, za ten wykład. My zabierzemy się za następne rzeczy. Jeżeli chcecie, abyśmy w tematach związanych z akumulatorem poruszali jeszcze wspólnie z Tytusem jakieś konkretne rzeczy, to dawajcie nam znać. Następną rzeczą, o której będziemy dyskutować, to będzie na pewno moc. I to na tyle.
Tak jest. Mam nadzieję, że coś tam zrozumieliście. Właśnie dajcie feedback w komentarzach. Czy zrozumieliście, czy nie zrozumieliście, czy jakie wy macie, nie wiem, porównania, jak wy to tłumaczycie znajomym, jeśli to już rozumiecie. Także.
Prawo Ohma. Chyba to będzie wstęp do prawa Ohma. Tak to chyba powinniśmy nazwać.
Mhm.
Bo sądzę, że na pewno wiele rzeczy nie powiedzieliśmy i wiele rzeczy dowiemy się od widzów.
Mhm. Dokładnie.
Serdecznie pozdrawiamy.
Trzymajcie się, cześć.
Potrzebne ci wsparcie, wyniki diagnostyki, dobór baterii do układu elektryki, testy jakości najlepszej techniki. Zapraszam osobiście lub na YouTube'owe filmiki.
Będę tam wiercić, kręcić, podpinać i badać, przeciążać, zalewać, próbować też wysadzać. W poszerzaniu świadomości o ich jakości, terminologia długowieczności.
Bo to mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator. On wyjaśni ci tą kwestię, jak zbudowane są i działają różnego rodzaju baterie. Bo to mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator, rozjaśnia mitologiczne brednie i nie pozwoli ziomuś, abyś wybrał błędnie.